Witam Was z tej strony Dawid Ćwikła. Witam Was w takim nie za długim materiale aktualizacyjnym tyczącym się Spotify'a. W tym materiale wideo opowiem Wam o tym całym rozszerzaniu playlist i inteligentnym odtwarzaniu losowym. Gdyż Spotify po prostu połączył te dwie funkcje w końcu i wszędzie jest jedna funkcja. Wszędzie jest inteligentne odtwarzanie losowe. I pokażę Wam, jak to wygląda obecnie, bo ja tamten poprzedni film na ten temat, bo ja już o tym mówiłem na YouTube, na moim kanale, ale nagrywałem to w kwietniu 2023 roku, czyli niecały rok, nieco ponad rok temu. Mamy lipiec 2024, zaraz sierpień, a tam to było kwiecień 2023, więc <clears throat> to ponad rok. Więc jak to wygląda? Otwórzmy sobie Spotify. Obecnie pokazuję Wam to na Androidzie. Przejdźmy do playlisty z No Copyright Sound. Proszę. Włączmy jakąś muzykę. O. No, leci na moich kolumnach, bo jest włączony prawdopodobnie Spotify Connect. Tak, tak, jest włączony Spotify Connect. Spotify Connect to nie jest Bluetooth, pamiętajcie. To przez Wi-Fi, to jest protokół od Spotify, taki komunikacyjny. Nie mówiłem o tym wielokrotnie na moim kanale. Dobra. Rozłączyłem się z moją Yamahą, także, ale wracamy do tematu. Jak wygląda teraz to odtwarzanie losowe? Jak klikniesz raz, inteligentne rekomendacje zostały dodane do kolejki. Nie? Taki był komunikat. I teraz jak będziesz sobie słuchał muzyki, to będzie ci się poza tą playlistą, będzie Spotify ci rekomendował inne utwory, niezależne od tej playlisty. I dzięki obok tutaj pod okładką będziesz miał dwie ikony, plusa, minusa. Plus to po prostu dodasz sobie do biblioteki albo do innej playlisty.
Czy tam do ulubionych, czy tam do jakiej chcesz. A minus to po prostu włączy ci się inny utwór i prawdopodobnie w rekomendacjach on już nie będzie się pojawiał tak często, nie? A może nawet w ogóle. Ale będziesz sobie mógł go znaleźć w wyszukiwarce. Także to nie będzie blokada, nie? Dobra, jak jeszcze raz kliknę na tą ikonkę odtworzenia losowego, to macie informację, że inteligentne rekomendacje zostały usunięte z kolejki. Czyli teraz macie normalne odtwarzanie losowe. Czyli ta playlista, zawartość jest losowana, ale inna już nie. Nie jest proponowana poza tą playlistą. To nie jest to całe rozszerzanie. Jak jeszcze raz na to klikniesz, to ci się losowe odtwarzanie wyłączy całkiem. Czyli za pierwszym razem masz inteligentne rekomendacje generowane przez AI prawdopodobnie. I za drugim razem jest to wyłączone, te inteligentne propozycje generowane przez AI, a za trzecim razem jest to nieaktywne całkiem to losowe odtwarzanie. No i tak to teraz wygląda na Androidzie. Nie ma żadnej opcji rozszerz. Tutaj jak widzicie, wyjdziemy z odtwarzania, a z odtwarzacza, to tutaj była do góry nad playlistą. Tu była ikonka pobierz, teraz obecnie ikonka pobierania, udostępniania i menu. A jeszcze obok tego pobierania na lewo była ikonka takich fal, takiego, no, to było rozszerzanie. To właśnie było to całe rozszerzanie. A teraz to umieścili w odtwarzaniu losowym. Czyli jest to połączone, tak jak było wtedy już w tym kwietniu 23 roku, połączone na PC i na iOS. Z tego co pamiętam, nie? A na Androidzie ciągle było, albo na odwrót. Bynajmniej już nie myślmy o tym, jak było, tylko jak jest teraz. Teraz jest tak, że za pierwszym razem włączasz losowanie utworów i dodawanie, proponowanie innych kawałków przez AI. Za drugim razem masz normalne odtworzenie losowe, czyli zawartości, która jest zapisana w tej playliście i niczego więcej, oraz wyłączone odtwarzanie losowe. Całkowicie, czyli utworki lecą po kolei.
A kolejka jest obok tutaj, obok tego udostępniania na prawo, na dole. Tu. O, to jest kolejka. Czyli teraz mamy wyłączone odtwarzanie losowe i inteligentne tam proponowanie, rekomendowanie. I zobaczcie, jaka jest kolejka. A jak ja to włączę, pyk, to pojawiły się nowe utwory, jak widzicie, nie? Nowa zawartość jest. Jest ta nowa zawartość jest oznaczona takim zielonym symbolem. Tak jak było kiedyś, za czasów tego poprzedniego mojego filmu na ten temat. Czyli pod tym względem się nic nie zmieniło, ale się zmieniła ta funkcja. Więc ją pokazuję. Dobra, jak włączę normalne odtworzenie losowe, to cyk, mamy normalne utworki, które są na tej playliście. Nie ma nowych treści. A jak normalne odtworzenie włączę po kolei, to mamy po kolei Jumbo, Entropy i tak dalej. Czyli jest dobrze. Bo ja wiem, że jest dobrze, dlatego wam mówię, bo to są moje playlisty, dlatego ja wiem. Także skąd wiemy, że to jest nowy utwór zarekomendowany? Wiemy po tym zielonym symbolu. Proszę. Tu mamy Blank, na przykład tytuł o takim utworze i to mamy po prostu zarekomendowany, bo jest obok tutaj wykonawcy taki zielony symbol. I to jest właśnie ta rekomendacja generowana przez AI. Dobra. Wyłączę to losowe odtworzenie całkiem i tak to wygląda na Androidzie. Nie? Czyli pokażę wam jeszcze, że działa to tak samo teraz na iOS, już tak nie będę się wypowiadał szczegółowo, tylko wam pokażę, jak to działa na iPhone'ie i na PC. Także widzimy się teraz na iOS. Dobrze, jesteśmy na systemie iOS. Przejdźmy w takim razie do aplikacji Spotify, tak samo.
Mamy dokładnie tą samą playlistę. Włączę ten sam utwór. Proszę bardzo. Jak widzicie, macie po lewej stronie na dole losowe odtwarzanie. Jak sobie na to klikniemy pierwszy raz, to mamy inteligentne rekomendacje zostały dodane do kolejki, czyli tutaj po prawej stronie na dole w tym samym miejscu. Proszę. Tak to wygląda. Jeszcze raz klikniemy na ikonkę odtwarzania losowego. Inteligentne rekomendacje zostały usunięte z kolejki, czyli mamy normalne odtwarzanie losowe wyłącznie na podstawie zawartości playlisty. Tak wygląda kolejka. I wyłączyłem odtwarzanie losowe. Proszę. Mamy znowu Jumbo, Entropy i tak dalej. Tak samo jak na Androidzie. Bo nie trafiłem, włączyłem ten Connect. Ale to nic. Włączyłem inteligentne rekomendacje i mamy utworki oznaczone takim zielonym symbolem. Dokładnie, tak samo jak na Androidzie. Więc nie będę się wypowiadał więcej na ten temat. Wygląda, działa to tak samo. Także jak masz iPhone'a, albo chcesz się przesiąść na iPhone'a, to działa to tak samo. Ta funkcja, nie? Ogólnie Spotify, większość aplikacji działa i funkcjonuje podobnie. Android i iOS, ale różnice są, bo muszą być, nie? Bo to jest inny system operacyjny. Także widzimy się jeszcze na PC. Pokażę Wam jeszcze, jak to działa na PC, na komputerze z systemem Windows i to tyle. Jeszcze raz mamy na komputerze z systemem Windows. Otwieramy Spotify, ja już go mam otwartego. Ta sama playlista. Jak włączymy sobie jakiś utwór, dokładnie ten sam, no copyright sounds, także problemu nie będzie. To odtwarzanie losowe niby jest, ale jeżeli sobie będziecie na to klikać, To jest oznaczone, że jest wyłączone. Jak sobie załączymy, no to mamy inteligentne rekomendacje zostały dodane do kolejki i kolejkę napisy znajdziecie po prawej stronie, podobnie jak na telefonie. Tu ten, gdzie mam kursor, proszę bardzo, wysuwa wam się taki panel z kolejką, możemy go sobie zamknąć. Tu jest informacja, że no, to jest aktywność chyba jakoś. Ale tu jest kolejka. Jak teraz jeszcze raz kliknę na ikonkę losowego odtworzenia, to dostaniemy informację, że rekomendacje zostały usunięte. Kolejka będzie wyglądała inaczej. A jeżeli wyłączymy całkowicie odtwarzanie losowe, to kolejka wygląda tak. Dokładnie tak samo jak na telefonie. Czyli tak to działa, wygląda na PC. Czy to na Windowsie, Linuxie, wersja webowa i tak dalej, nie? Także tyle, jeśli chodzi o to. Jeszcze się na koniec wypowiem na temat moich pomysłów na YouTube. Bo już się będziemy zbliżali ku końcowi materiału. Zamkniemy sobie Spotify'a i wam się wypowiem. Ja mam trochę teraz problem, jeżeli chodzi o pomysły na YouTube'a, więc że tak powiem, no tak wiszę, że tak powiem, nie? Czyli po prostu albo rzadko są filmy, albo bardzo rzadko, nie zauważyliście na pewno to. No po prostu, no kombinowałem, odzyskałem tego. Pokażę wam na kamerze coś jeszcze. Tylko nie wiem, czy ta kamerka jest... Nie, jest zasłonięta, muszę ją odsłonić. O, włączę tam kamerkę. No, to jest pilot antytunera, to nie o to chodzi. Chodzi o coś innego. Proszę. Może kojarzycie tego Samsunga. O, sorry, przepraszam. Dzwoni, przepraszam was za hałas. Chodzi mi o to, że udało mi się go zdobyć, ale musiałem obudowę z innego telefonu wziąć, bo po prostu <laughs> ekran mi się bardzo mocno porysował, bo spadł na podłogę, nogą sobie próbowałem przesunąć i się tak przesunął i się porysował. Ale miałem tu jeszcze dwa egzemplarze niesprawne, więc wziąłem obudowę, klawiaturę i ekran, więc ten telefonik działa. A co to się tyczy mojego kanału, po prostu z językami Java kombinowałem, nie?
Mi się wydawało, że będę mógł jeszcze coś wam pokazać odnośnie gier Java. Ale okazuje się, że te gry albo pokazałem, a mam jeszcze jedną. Ona się nazywa Bounce Tales, bo czy jakoś. Tak, Bounce Tales. Ale ona po prostu ani na żadnej Nokii, czyli C5 i 206, którą posiadam, ani na tym <clears throat> Samsungu S5060 Primo albo Utopia, bo na rynku amerykańskim oznaczone to jest jako Primo, a na europejskim jako Utopia. Także ta gra nie działa nigdzie, więc jej nie pokażę. Albo chodzi mi o pomysły, nie, jakie by były. Ale niestety nie jestem w stanie ich zrealizować, tak już przynajmniej tej gry. No, także jeżeli by filmy były jakoś rzadziej, co 2 tygodnie nawet, albo jakoś, to poproszę nie hejtować i nie subskrybować, bo ja słowa chciałem powiedzieć, przepraszam, szybciej myślę niż mówię. Więc po prostu, no to taka sytuacja jest w moim przypadku teraz mojego kanału i tyle w temacie. Ale teraz coś pozytywniejszego, bo zauważyłem, że subskrypcje moje rosną i to dosyć szybko. Jechałem na moje wyjazd nad morze, to miałem 1700 chyba 16 albo 17, a teraz mam 1730. Więc to jest 2 tygodnie różnicy chyba niecałe. To naprawdę jest sporo. Jak na mnie, nie? To za co wam dziękuję. Dobra, tyle w temacie. To jest mój film. Piszę tylko korzystać ze Spotify'a i z tej funkcji inteligentnego proponowania, bo mi się ta funkcja podoba i jej używam zawsze. Od tego kwietnia 2023. Czyli jak włączę sobie losowe odtwarzanie, to włączę sobie z tymi propozycjami, bo to fajnie się słucha wtedy. Bo nie wiesz, co ci włączą. To tak jakbyś radia słuchał. I wtedy sobie możesz polubić utwór albo go nie polubić. No, dobra. Mówił Dawid Ćwikła, pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się. Cześć. Jeszcze wam powiem, bo mi się coś przypomniało. <clears throat> Jeszcze jeden pomysł mi się kilka dni temu nasuwał na YouTube'a, a mianowicie seria, którą bym nazwał Retro Gra. Bo jest retrofon, to czemu by nie była retro gra? A co to by było, jak myślicie? Gry dosowe. Bo ja mam program DOSBox, robiłem o nim film. To jest taki emulator, taka maszyna wirtualna jakby z DOSem. Taki emulator może bardziej.
Open source'owe to jest chyba, więc darmowe. I by się pobawiło w Duke Nukema, czy tam jakiegoś Dooma, albo jakiegoś tam Lotusa, ścigałka to jest, nie? A Duke Nukem oraz Doom to są strzelanki. Ale ja w strzelankach, FPS-ach nie jestem za w ogóle praktycznie dobry, bo ja te takie gry mnie nie ciągną, nie? Ale kombinuję na wszystkie sposoby dla was, żeby ten kanał utrzymać jakoś. Możecie mi pisać w komentarzu, co byście chcieli, co by tu zrobić jeszcze za film, nie? Bo ja mam ich 840 na kanale, a 1730 subskrypcji. Także no, prowadzę ten kanał od kwietnia 2018. Więc taka jest tylko informacja. Dobra, pozdrawiam was, trzymajcie się, jeszcze raz wam mówię, ale żegnam się teraz już naprawdę, cześć. Także jak właśnie się, bo ten cały losowe odtwarzanie wyskoczyło mi, że to jest nowość. Nie, te rekomendacje, no to dlatego nagrałem. A odnośnie Androida, to kurczę, są zmiany w mapach Google'a. Przede wszystkim nowy interfejs ma być, nie? Przejdźmy na kamerkę. Kolejny pomysł, o, no Spotify jest otwarty. Weźmy, znajdźmy tutaj mapy Google. Ten interfejs ma już być od 3 tygodni albo od miesiąca. Ja go ciągle nie mam. Aktualizacje map Google wychodzą i dalej nie ma, nie? Nie mogę tego znaleźć tych map, kurczę. Gdzie one są? O, mam. O, widzicie, mam ciągle ten stary interfejs z 5 ikonami. Ale jak już jesteśmy przy tym, to wam taką informację powiem, bo filmu o tym bym raczej nie robił, bo ja z tej funkcji nie korzystam. A mianowicie od jakiegoś czasu chyba są wysyłane dla użytkowników map Google'a informacje na temat osi czasu. Czyli to jest taka jakby historia twoich podróży. W skrócie, ale więcej na ten temat filmu nie zrobię, bo ja tej funkcji nie używam. A ja chcę teraz powiedzieć, że to ma się zmienić i tylko będzie to przechowywane na poziomie telefonu. Nie będzie to przechowywane lokalnie, na serwerach, na Google. Tylko lokalnie, tak, na telefony. Tylko, nie? No to taka ciekawostka jeszcze ode mnie. Bo filmu na ten temat bym nie robił, nawet jakbym używał tej funkcji, to może tak, ale Jak nie używam tego, nie wiem, jak to działa, to będę kombinował. Dobra, taki jeszcze update, taka ciekawostka. <clears throat> Link do strony, gdzie jest więcej info na ten temat, dostaniesz w opisie. No, piana, siema, teraz tak niektórzy youtuberzy robią. Siema. Nie udało się.